Na przykład
Ale możesz trafić na wyraz bombę i koniec gry.
I wtedy, <laughs> no i wtedy przegrywasz.
I wtedy pan kierowca się zatrzymuje i wraca z
I wysiadasz. Włączam start.
No ale dawaj hasło może, no.
Mówię start. A nie, hasło już.
Wasze hasło.
Już nie można.
Aha, dobra.
Co? Ja nie ogarniam się,
Spokojnie. Ona nam na wszystkie kolory daje.
Ona sam wybiera.
Dobrze nam idzie. Mamy jeden i pół.
I rozcieramy w poprzek. Dalej, rozcieramy w poprzek. Dziewczyny, trochę ciszej. Rozcieramy na najbardziej bolesnym punkcie.
Nie mam bolesnego punktu.
No to w najszerszym
Takie się znajdą.
Znajdą się u ciebie, Flocia.
O, druga noga?
Rolujemy, druga noga.
Chciałam zrobić flagę. Kto jest D J-em na tej imprezie? Ty. To jest nasza.
Pozdrawiam serdecznie wszystkich. Bulwa węglowodany.
Ja zawsze jem.
Dzień dobry, dzień dobry, witamy na stadionie G K S Górnik Łęczna. Najpiękniejszy stadion w Polsce, tak mi się przynajmniej wydaje. A ty przestań mnie nagrywać.
To będzie ciężkie zadanie. No dobrze jest, nie?
Bardzo dobrze.
Piłka na parę, dowolny
Ale ta... To nie ma pary!
Ciągam kolano, otwieram.
Dobre, dobre, chodź, dwa. Dobrze, chodź, chodź.
Dawaj dziewczyny, idziemy!
Serdecznie drużyny wchodzące na szkołę.